I'll find whoever did this, I swear.
Ktokolwiek to zrobił, obiecuję, że znajdę go.
He had friends who are our enemies.
Miał przyjaciół, którzy są naszymi wrogami. Dlaczego ty nie zrobisz brudnej roboty?
Why don't you do your own dirty work?
Nic tak nie działa jak zemsta. Premiera Canal Plus. Domino. W piątek o dwudziestej pierwszej w Canal Plus Premium.
Obywatelu Marszałku, Wysoka Izbo. trzydziestego pierwszego sierpnia byliśmy świadkami godnych ubolewania wydarzeń. Wrogowie socjalistycznej Polski.